Czyli 15 powtórzeń było, masakra. Minuta ostatnia. 9 do 52, kochani. Druga i ostatnia runda. Zobaczymy, co się uda. Czy się uda wygrać? Nie uda się wygrać. W poprzedniej rundzie było 20 parę do chyba 58 czy coś przegraliśmy. 2.
Nigdy nie mów nigdy, jeszcze nic nie wiadomo.
No, ale u mnie już też jest teraz, że już zostały trzy osóbki. Przemek z mlekiem wysyła polubienia. I jeszcze ktoś? I tylko Przemek z mlekiem. Inne osoby tylko się przewijają. Mamy 30 sekund do końca. O Jezus Maria. 12 do 52. Stoi w miejscu. Stoi w miejscu. Czy się lusi u kogoś? Czy ktoś lusi z tych 52 lub 12? Jak wyglam, to dłubię w nosie. Ale nie wyglam, więc nie dłubię. To jest druga i ostatnia runda, bo pani Ania ucieka do koleżanki. Mamy 15 punkcików, kochani. Mamy 15 punkcików. Nie wygraliśmy, ale dziękujemy za bitewkę. Bardzo serdecznie. Życzymy wszystkiego dobrego. Serduszka dla pani widzów i piąteczka do następnego.
Do następnego, hejka.
Oj. Dzięki wielkie. O Jezu. To sobie powalczyliśmy. Jednak nie. 15, czyli 11, 12, 13, 14, 15 i od nowa, bo nie dałbym rady. Witam. Jaki masz nick na TikToku, Kubadek? Jaki masz nick na TikToku? Team Up, dzięki za opcja. Team Up, dzięki za opcja. Dzięki Team Up. Zuzanna Dyląg, siema. Te osóbki, które jesteście ze mną teraz na YouTube, piszcie swój nick, dostaniecie moda. O Jezus Maria. Kubadek, to jak ty tu trafiłeś, jak nie masz TikToka? Dzięki wielkie, Kubadek. To szacun dla ciebie. Przemek, dzięki za polubienka. Przemek mocno nas wspiera od początku. O Jezu kochany.
Dzięki Przemek za luziczkę. Dzięki za tapowanie. O Jezu ty. Nie dam rady tego pociągnąć tak długo. Masakra. Dobra, TikToki. A Zuzanna Dyląg, ty masz TikToka? Bo chcę dać moderatorów jeszcze trzem osobom z YouTube'a. Chcę dać jeszcze trzech moderatorów. Kurde. Cicho. 15. Czyli to jest 12 powtórzeń. Ja lubię brzuch, jakby się ktoś pytał. Nie lubię nóg w tym momencie. O Jezus Maria, jak się wyświęty. Dajcie spokój. Spróbujemy z kimś zawalczyć. Nie wiem, z kim zawalczymy, ale... Nie, jesteśmy. O Jezu. Odrzucać będę zaproszenie. Dobra, no to posłuchajcie.